Cześć, z tej strony Łukasz. Witam w kolejnym wideo tutorialu poświęconym programowaniu PHP. Dzisiaj nie będziemy się zajmować programowaniem, jednak <clears throat> tylko omówimy typy danych, jakie występują w PHP, te ważniejsze, które będziecie zapewne używać. W PHP występuje 8 podstawowych typów danych. Typy te określają rodzaje danych, jakie mogą być przechowywane przez zmienne. O zmiennych powiemy później, czyli o zasadach ich tworzenia i tak dalej. Natomiast wstępem takich do zmiennych są właśnie typy danych. Tutaj wyróżniamy typy skalarne. Są to typ boolean, czyli przyjmuje tylko dwa stany, tak jakby prawda i fałsz, to jest true i false. Integer. Integer to są liczby całkowito, to są zmienne całkowito liczbowe, czyli na przykład 123 lub minus 123. No i zakres, ponieważ to jest 32-bitowy typ zmiennej, to liczbę, jaką możemy zapisać w tej zmiennej integer, waha się od takiej do takiej. To jest ogromna liczba. Prawdopodobnie nigdy nie przekroczycie tego zakresu liczb całkowitych. Następny rodzaj typu skalarnego to jest float. Jest to typ zmiennoprzecinkowy. No to jak poprzednio, integer może być na plusie lub na minusie, tylko z tą różnicą, że można zapisywać liczby po przecinku. Tak jak nazwa mówi, typ zmiennoprzecinkowy. No i tutaj zakres jest już ogromny, bo od minus 1,8 do potęgi 308 to nawet na kalkulatorze się nie mieści. Może w jakimś pakiecie matematycznym do tego samego zakresu, tylko że po prawej stronie, czyli na plusie. Kolejny typ to jest string. Tutaj wyróżniamy zapisywanie typu string w cudzysłowach, w apostrofach, tak jak tutaj jest, oraz w cudzysłowach, tak jak tutaj jest. Czym to się różni? No tym się różni ten zapis od tego, że w apostrofach nie jest interpretowane to, co jest zmienną, czyli na przykład jeżeli napis byłby zmienną, to wyświetlony byłby napis. Natomiast w cudzysłowach W cudzysłowach interpretowane są zmienne, czyli jeżeli tam pamiętacie wcześniej pisaliśmy Ala ma kota i tam imię tego kota i tak dalej, no to wtedy wstawianie tych zmiennych powodowało wyświetlanie wartości tych zmiennych, a nie samych zmiennych. No i kolejny to jest heredoc. Heredoc wcześniej poznaliśmy już, także jeżeli ktoś nie wie, to zapraszam do wcześniejszych lekcji. Tam jest pokrótce omówiony heredoc oraz różnice w wyświetlaniu zapisów apostrofa oraz cudzysłowiu. Dobrze, tu widzimy przykłady zmiennej typu boolean. No to możemy sobie przypisać do boolean true, false. Przykłady zmiennej typu integer, to tak jak powiedziałem wcześniej, 123 minus 123, czyli wartości dodatnie, ujemne, całkowito liczbowe, bez przecinka. Poniżej przykłady zmiennej typu float. No float widzimy, że można zapisać bardzo różnymi sposobami. No na przykład 3.5 lub minus 3.5, wiadomo. No i tu jest typ już naukowy, 2 do potęgi trzeciej. Możemy to zapisać też jeszcze inaczej, w ten sposób. Możemy napisać to jeszcze inaczej, czyli w ten sposób. Tu sami widzicie, że typu, znaczy sposobów zapisywania zmiennej, typu <clears throat> zmiennej zmiennoprzecinkowej jest dużo. Będziemy zapisywać to w sumie jak nam będzie wygodnie. Jedni będą zapisywać po przecinku tak jak tutaj, a jedni będą zapisywać na przykład tak jak jest tutaj. Nie przeszkadza absolutnie, interpreter przeanalizuje to i tak na własny sposób, i tak na własny sposób, także wy zapisujecie to tak, jak jest wam wygodnie. Kolejny typ, typ złożony. Tutaj wyróżniamy tablicę, typ tablicowy, o którym będziemy później mówić. Na razie możecie nie wiedzieć, co to jest. A już w ogóle kolejnym typem to jest taka abstrakcja jak object. Typ obiektowy o obiektach będziemy mówić i to dość szeroko, bo to jest bardzo złożony temat i dosyć ważny temat w programowaniu. No i typ specjalny. Specjalny to tutaj, jak nam widzicie, odwołanie do zasobu, na przykład połączenie z bazą danych, jest to typ resource. Co to tak właściwie jest? To jest tak jakby odwołanie do jakiegoś połączenia, jak tu mamy napisane połączenie z bazą danych. To też zostanie omówione przy MySQL-u, gdzie tam będziemy się łączyć z bazą danych i ten resource to będzie taka zmienna, która będzie przechowywała jakby link do tego połączenia. O, tak chyba najprościej powiedzieć. No na razie to jest abstrakcja, być może, ale później to się wyjaśni. Oraz specjalny typ null. Zmienna o wartości null tak naprawdę nie istnieje. Znaczy zmienna jako tako istnieje, tylko ona nic nie przechowuje, nawet zera, nic, kompletnie. On jest tylko zarezerwowane miejsce w pamięci dla niej, ale tak naprawdę nie wiadomo, co to jest za format, co to jest za typ danych. On po prostu ma null i to wszystko. Co jeszcze możemy powiedzieć o typach danych? No to, że typy danych możemy przedstawiać w różnych formatach. Czyli na przykład format dziesiętny, tak jak to używamy w życiu codziennym, czyli to jest 123. Typ ósemkowy, czyli w systemie ósemkowym wyglądałby tak, że tworzymy ten system poprzez napisanie zera oraz tej liczby, którą zapiszemy, którą chcemy zapisać. No i tutaj zakres tworzenia tego systemu ósemkowego to jest od 0 do 7. O, tu wiadomo dlaczego od 0 do 7, bo to jest 8 cyfr, tak jak mówi w sumie nazwa, że system ósemkowy, czyli musi być 8 cyfr. System dziesiętny musi być 10 cyfr. Natomiast jeszcze istnieje coś takiego jak system szesnastkowy. Zapisujemy go w ten sposób, że podstawą tego systemu jest 0x i wtedy interpreter wie, że tę zmienną musi zapisać jako zmienną w systemie szesnastkowym. No i tutaj wyróżniamy cyfry od 0 do 9 oraz liczby literki od A do F. No i tutaj nie ma znaczenia, czy to F jest duże, F, no od A do F, czy te literki są duże, czy małe. On i tak będzie wiedział, o co chodzi. Po więcej informacji zapraszam na Wikipedii, tam wystarczy wpisać systemy liczbowe, system liczbowy ósemkowy, czy szesnastkowy, czy nawet binarny, którego tu nie omówiłem, ponieważ system binarny będzie się opierał na integerze. Jeżeli będziemy coś tworzyć w przyszłości, na pewno będziemy używać integer, i ponieważ integer to jest 32 bity, także no, omówimy sobie to w przyszłości, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Zauważyliście pewnie, że nie przedstawiłem typu zmiennego string nigdzie na przykładach, ale tak jak powiedziałem, typ string jest omówiony wcześniej, także zapraszam do oglądania wcześniejszych lekcji. Tam jest sposoby tworzenia są przedstawione bardzo klarownie i myślę, że to wszyscy powinni zrozumieć. Tyle w tej lekcji. W przyszłej lekcji zajmiemy się omówieniem już zmiennych, sposobu ich tworzenia, jakimi rządzą się prawami, jak tworzyć zmienne, jak nie tworzyć i tak dalej. Także zapraszam na kolejną lekcję. Trzymajcie się, cześć.